No i mamy kolejny tydzień w G T A Online, ale niestety, niestety znowu jest to tydzień z kategorii X D, mimo że tutaj mieliśmy nadzieję, gdyż prawie że co roku, prawie mówię, podkreślam to właśnie słowo, prawie co roku było naprawdę super ten event. Niestety tym razem nie jest tak fajny ze względu na to, że brakuje w nim premii. Jakże wydaje mi się, że mimo wszystko wiele rzeczy możecie sobie odnaleźć. Oczywiście są rzeczy związane z walentynkami. Za samo zalogowanie się dostajemy jakieś tam enki. Za zagranie tryb adwersarza, który wraca, też otrzymamy kolejną zaś nagrodę. Jakiś wisiorek będzie z nami. Zostanie asystentem, w sensie asystentem, mianowicie jeżeli jest prezes, to możemy do niego dołączyć jako nasz właśnie asystent. Też otrzymamy kolejną rzecz, nie wiem, jest pięćdziesiąt procent na ubrania walentynkowe, a do tego jeżeli... To jest w ogóle akurat ciekawe, to muszę podkreślić i to jest bardzo fajna rzecz, którą dobrze, że w końcu wprowadzili. Gdzie to jest takie coś napisane? Ukończ wyścig driftowy za pomocą Anisa Z R trzysta pięćdziesiąt Drift, żeby otrzymać oznaczenie driftowe junkowe. I to akurat jest jedna z ciekawszych rzeczy, tylko że dobrze byłoby to, żeby to było jakoś komunikowane w grze, co nie? Żeby otrzymać jakieś tam oznaczenie czy coś, użyj tego pojazdu. To jest fajny krok w dobrą stronę, ja uważam. To akurat jedyna dobra rzecz jest, jeżeli chodzi tak stricte o ten tydzień. A więc dobra, to jest cały event walentynkowy, dosłownie. Więc wróćmy w takim razie do tego, co mamy na zniżkach. Co tutaj konkretnie znalazło się na zniżkach? I niestety, odpowiedź brzmi, na zniżkach nie ma niestety aż tak super samochodów różnego rodzaju. Jest ich naprawdę mało, dosłownie. Mamy całą siódemeczkę, aż siedem samochodów się pojawiło, także całkiem sporo. <laughs> Chyba nie wydaje mi się, że jak wam powiem, że się nikt z was nie zdziwi, że no, no nie ma aż tutaj żadnego takiego super modelu. W sensie wiadomo, no nie tak mówię, że nie, że wiecie, że każdy samochód jest niefajny, czy na przykład jest brzydki, czy coś. Akurat nie, nie o to chodzi konkretnie. Mianowicie tak, mamy pięćdziesięcioprocentową zniżkę na Emerusa. Emerusa można sobie zakupić w Legendary Motorsports. Mamy też Torero X O, tak samo pięćdziesiąt procent, Legendary Motorsports. Mamy Bravado Dorado, S S S. Mamy Shamala, to akurat już są zniżki trzydziestoprocentowe, tak samo z Dorado. Shamal, Elitas Travels, Impaler trzy, S S S, Dinka Sugoi, tak samo S S S i Eremus Paragon R, zwyczajny R, to jest właśnie podkreślony. To jest akurat pojazd, którego możemy sobie go kupić w klubie samochodowym jako pojazd testowy. Tam on dla nas będzie się znajdował. No i oczywiście też do kolejnych tam zniżek, czyli jest pięćdziesiąt procent na ubrania walentynkowe. No ale też wcześniej właśnie chyba powiedziałem, że są to zniżki na ubrania walentynkowe, ale to powiedziałem, że taka kategoria, no wiesz, to jest. Dodatkowo w tym tygodniu mamy też zniżkę na nieruchomość. Ogólnie w kasynie, kasyno zostało przygotowane do eventu walentynkowego, dlatego otrzymujemy do zakupu penthouse w kasynie o trzydzieści procent taniej. Super!
Jeżeli ktoś nigdy nie miał penthouse'u, no to to jest akurat jedyna rzecz, którą warto sobie kupić. Jednakże tutaj też są mówione, że wraz z ulepszeniami, ale jeżeli chodzi o ulepszenia, to ty, moim zdaniem poza garażem to nie warto tam nic kupować innego. Także kolejna rzecz, co jest innego na zniżce, znaczy na premii. Mamy na premii, uwaga, tu musimy zacząć oczywiście od najlepszej, jak to można byłoby powiedzieć. Pierwsze to jest Casino Story Mission, czyli misje z kasyna są na premii razy dwa. Kolejna sprawa, Casino Work Mission, czyli to są misje od pani Baker, które dopiero możemy wykonać po zakończeniu misji fabularnych w kasynie. Też na niej jest premia razy dwa. I mamy kolejną premię razy dwa na wyścigi Hot Ring. Dodatkowo mamy razy trzy na tryb, który powraca wraz z trybem walentynkowym, razem do śmierci to się będzie nazywało. Oraz, uwaga, to jest najlepsza premia, znowu powraca. Znowu powróciła najlepsza premia, misja kasynowa razy dwa. Także, no, no, wiecie, ja tutaj normalnie, jak byłem, bym nagrywał z kamerką, po prostu ja wstaję i zaczynam klaskać. Premie są dowalone po prostu, wprost to mogę powiedzieć. Premie są naprawdę tak dowaloną rzeczą w tym tygodniu, że no, no, no nic, tylko wchodzić oczywiście. Dodatkowo, jeżeli wygramy dwa tryby adwersarza, otrzymamy tam kolejną po prostu jakiś ciuszek i do tego sto tysięcy. Także super sprawa. Furgonetka z bronią posiada w tym tygodniu, uwaga, darmowe armory. Jeden armor, jak coś ten wielki, kosztuje pięćset hajsu, więc dziesięć armorów, no plus jedenaście, no to pięć tysięcy pięćset, więc super mamy premię, super obniżka i pięćdziesiąt procent na heavy rifle. To akurat jest takie, bronie ogólnie nie są jakieś specjalnie drogie, więc... Ale jeśli macie też G T A Plusa, to nowa broń też jest. No naprawdę nie wiem, jak to mogę określić. Dodatkowo mamy tak, atak siłowy jest w F I B, znaczy nasz F I B, w sensie w fabryce szpalni jest jako priorytetowy akt. Dodatkowo e, mamy tak, e, z złomowisko. Mamy Baja dziesięć F, to jest jako Tony McTony. Mamy Omnisa, to jest podium, czyli kasyno. I Dugan Robbery, czyli e, Arena Wojny. To jest Albany Roosevelt z limitowanym oznaczeniem Las Venturas. I to jest pojazd, który akurat możemy sobie zatrzymać swoją drogą. Ale akurat Albany Roosevelt, jeżeli ktoś by się zastanawiał, no to to też nie jest jakoś specjalnie, z tego co ja pamiętam, to nie był jakoś specjalnie drogi samochód i on jest ogólnie bardzo kojarzony z eventem walentynkowym, bo z tego co pamiętam, on po prostu wchodził wtedy. Ale jest to pojazd, który jest ogólnie z kategorii skasowanych, ale kiedy był w grze, dało się go kupić za siedemset pięćdziesiąt tysięcy. Więc to zależy, czy ktoś z was chciałby ten pojazd. Moim zdaniem można zrobić sobie misję po pojazd, bo wszystko warto. Warto trzymać sobie taki pojazd. No i w sumie to jest tyle, jeżeli chodzi o zniżki, premie w tym tygodniu. Ogólnie event walentynkowy jest z kategorii... Nie wiem, jak to można byłoby określić. Znowu tych... To akurat jest słaby tydzień. Nie wiem, naprawdę od samego początku roku jeszcze nie pojawiła się jakaś super premia w G T A Online. Naprawdę, nie ma super premii w G T A Online. Gdzie są... Na...
te? Gdzie są diamenty? Gdzie jest pantera? Gdzie w ogóle jest, nie wiem, cokolwiek na jakikolwiek biznes razy dwa? Gdzie to się podziało? W teorii można nazwać, że biznesem razy dwa są misje kasynowe, co nie? Ale y, czy tak to można uznać? W sensie misje, że story mission oczywiście, nie ten work mission, tylko story mission. Nie wiem, to jest w każdym razie takie bardzo... Kategoria tu jest niezła kategoria, no wiesz, ale nie będę ukrywał, że tydzień jest naprawdę beznadziejny. Ale przy okazji też jeszcze jedną rzecz tutaj mogę opowiedzieć wam. Co prawda wczoraj zrobiłem dosłownie filmik na ten temat, że pojawił się serwer Discordowy od Rockstara. Mianowicie Rockstar Games przygotował swojego własnego Discorda, więc powiedzmy, że to jest największa nowość, jeżeli chodzi y, o ten tydzień. Rockstar dołączył na Discorda. Po prostu, ale czy cokolwiek się pojawiło tam od Rockstara? Absolutnie nic. Nic, a nic się nie pojawiło. Jedyne tylko co, to nie wiem, co by tu można było powiedzieć. Że trzeba czekać, aż coś pewno napiszę, bo jestem sam bardzo ciekaw, co oni tutaj mogą napisać na temat pewno, bo to zgaduję, że to związane będzie z G T A sześć. Także no, to byłoby na tyle i do następnego, cześć.